O filmowanie radnych pracujących w komisji prezydialnej. Obrady nagrywał przedstawiciel Społecznego Komitetu Obrony Bezrobotnych. To nie spodobało się wiceprzewodniczącemu rady, który postanowić, postanowił przerwać nagranie. Doszło do przepychanek i szamotaniny.
Tak Ryszard Piekarski, wiceprzewodniczący Rady Miejskiej Lubania, zareagował na próbę nagrania obrad Komisji Prezydialnej przez Lesława Hardzieja ze Społecznego Komitetu Obrony Bezrobotnych.
Był moment, że aparat leciał w powietrzu, był i rzuciliśmy się. I on próbował, ja próbowałem złapać, ale szybciej. Walczyliśmy tak, jak walczy się w piłce ręcznej o piłkę, prawda?
Jak chciałby wiedzieć, słyszeć, co tam się, o czym się mówi, mógł nastawić aparat na tryb dyktafonu. I, i nikt by mu nic nie, nie zwrócił uwagi, bo chyba rozmowy były ważniejsze, a nie czy ktoś dłubie w nosie, czy ziewa.
Lesław Hardziej stara się pomagać najuboższym mieszkańcom Lubania. Wyposażony w aparat fotograficzny wybrał się na komisję, gdzie miały być rozpatrzone wnioski Komitetu Bezrobotnych. Jak sam mówi, władzy trzeba patrzeć na ręce.
Pokazałem Konstytucję R P, zacytowałem, znaczy nie zacytowałem, tylko powiedziałem, że sześćdziesiąty pierwszy artykuł zezwala korzystać w miejscach, po prostu tam na sesjach, na komisjach można chodzić. Nikogo nie trzeba się pytać, nagrywać dźwięk, obraz.
To, że pomieszczenie w urzędzie, no to w urzędzie. Jeżeli ja będę przyjmował interesantów teraz na skargach, bo teraz się prowadzi i pan Hardziej też ma prawo wejść tam, no nie, no słuchajcie, nie może być tak, że pan Hardziej może wszędzie wchodzić.
Burmistrz Lubania jest przekonany, że w obradach komisji nie może uczestniczyć nikt z zewnątrz.
Nie powinno być tej osoby, ale skoro już była, również nie powinno być takiego, a nie innego zachowania radnego, dlatego że no, jako osoby publiczne jesteśmy jakby troszeczkę inaczej postrzegani i musimy trzymać nerwy na wodzy.
Zdaniem ekspertów ta sytuacja to przykład wywyższania się polityków.
Jako radni, jako komisja rady, czy jako radni w ogóle jesteśmy nieco ważniejsi. To jest ten urząd, no i ten dystans musi być, musi być zachowany.
Nasi mieszkańcy mogą uczestniczyć we wszystkich obradach Rady Miejskiej i jej komisji, bo jako obywatele mają do tego prawo, mówią przedstawiciele władz Wrocławia.
Jest taki jeden właściwie przypadek, który dotyczy omawiania danych albo niejawnych, albo danych osobowych, które nie powinny być omawiane w towarzystwie osób, które nie są uprawnione do tego, żeby mogły słuchać tych informacji. No i wtedy trzeba przerwać posiedzenie, wyprosić osoby, które nie są powołane do tego, żeby mogły w tym posiedzeniu uczestniczyć.
Jednak taka sytuacja w historii Wrocławskiej Rady Miejskiej jeszcze się nie zdarzyła.
No to lekcję demokracji lokalnej po lubańsku mamy odrobioną. Podwojenie produkcji i